W małżeństwie Henryka Z układało się całkiem nieźle. Jego żona prowadziła swój niewielki sklep, a on z kolei zarządzał dobrze prosperującą firmą. Mimo tego, że sklep nie przynosił wielkich zysków, to już firma Henryka pozwalała im wieść spokojne i luksusowe życie. Mężczyzna wybudował na ogromnej działce wielki dom, a przed nim stały zaparkowane dobrej marki samochody. Ich dzieci chodziły do prywatnej szkoły, a rodzina kilka razy w roku wyjeżdżała na krótsze lub dłuższe wakacje. Justyna Z uchodziła za lokalną piękność. Długonoga blondynka była obiektem westchnienia wielu mężczyzn, ale ostatecznie to Henryk skradł jej serce. Poznali się przy okazji imprezy urodzinowej znajomych. Nie spotkali się wcześniej, bo z pewnością mężczyzna zapamiętałby kobietę, która natychmiast wpadła mu w oko. Jak się okazało, była przyjaciółką żony jego kolegi, z którym czasem robił interesy. Henryk był starszy od Justyny o osiem lat, ale jej to nie przeszkadzało. Świetnie czuła się w jego towarzystwie i praktycznie całą imprezę spędzili już razem. Dobrze ubrany mężczyzna, w dodatku spryskany drogimi perfumami, potrafił robić wrażenie na kobietach. Miał dobre maniery i zachowywał się jak prawdziwy dżentelmen, a przy tym wszystkim miał w sobie pewną skromność. Pomimo ogromnego sukcesu, jaki odniósł, wciąż był tym samym Henkiem, którego pamiętali koledzy z podwórka. Para zaczęła się spotykać i zanim się obejrzeli, Justyna mieszkała już w jego mieszkaniu. Wyjechali na wspólne wakacje, poznali swoje rodziny i zaczęli poważnie myśleć o wspólnej przyszłości. Po kilku miesiącach okazało się również, że kobieta jest w ciąży. Na wieść o dziecku Henryk wręcz oszalał z radości. Nie dość, że był zakochany w swojej partnerce, to na dodatek miał mieć z nią potomstwo. W tym momencie wydawało się mu, że nie ma na świecie szczęśliwego człowieka od niego. Justyna także wydawała się być zachwycona tym, że się poznali. A w końcu nie bez powodu przyjęła pierścionek zaręczynowy i zgodziła się zostać jego żoną.
Uroczystość, na której bawiło się blisko trzysta osób, robiła wrażenie. Wszystko zaplanowała pani młoda, a na każdym kroku czuć było przepych. Na scenie grał znany zespół, stoły uginały się od jedzenia i butelek szampana. Nianie wynajęte do zabawiania dzieci wyręczały rodziców, którzy mogli świetnie bawić się na weselu znajomych. Impreza na długo gościła na ustach wielu osób, które mogły pozazdrościć sukni przywiezionej z Paryża i pokazu sztucznych ogni, którego nie powstydziłby się niejeden organizator Sylwestra. Zaraz po ślubie na świat przyszło ich drugie dziecko. Justyna zajęła się domem, a Henryk prowadził swój biznes. Często wyjeżdżał na kilka dni, czasem na dłużej. Dbał o wszystko, co działo się w firmie, a że sam doskonale wiedział, co będzie dla niego najlepsze, osobiście brał udział w negocjacjach i kontaktach z nowymi partnerami. Gdy dzieci podrosły i poszły do przedszkola, Justyna także zaczęła spełniać się zawodowo. Jako absolwentka technikum handlowego postanowiła, że otworzy swój własny sklep i zacznie zarabiać na swoje wydatki. Szybko jednak okazało się, że sklep zarabia tylko na siebie, a właścicielce nie zostaje praktycznie nic. Po wypłaceniu wynagrodzenia zatrudnionej sprzedawczyni i pozostałych opłatach, Justyna wychodziła na zero. Dlatego swoje luksusowe życie prowadziła na koszt męża. Kupowała drogie ubrania, kosmetyki i nie odmawiała sobie zabiegów urody i masaży. Z biegiem lat temperamentna i wciąż bardzo atrakcyjna kobieta przestała patrzeć na swojego męża tak jak wcześniej. Często powtarzała, że stał się dla niej zbyt przewidywalny i nie było między nimi już takiego ognia i namiętności jak wcześniej. Praktycznie sprawy łóżkowe przestały sprawiać jej przyjemność, bo i mąż przestał się jej podobać. Czułości i wyznania o wielkiej miłości ustępowały miejsca kłótniom i wzajemnym oskarżeniom. Henryk narzekał na to, że Justyna go ignoruje i praktycznie unika. Natomiast ona uważała, że mąż zmienił swoje zachowanie i nie jest już tak spontaniczny jak kiedyś. Dla trzydziestosiedmiolatki mężczyzna był po prostu nudny. Kiedyś czekała z utęsknieniem, aż wróci z delegacji, a teraz nie mogła się doczekać, aż na nią pojedzie. Choć coraz częściej zastanawiała się, czy nadal go kocha, to nie miała już jednak takich wątpliwości co do tego, czy kocha luksusowe życie, jakie jej zapewniał.
Od pewnego czasu zachowanie Justyny nieco się zmieniło. Znikała z domu na wiele godzin, a jej dzieci coraz częściej spędzały czas u swoich dziadków. Choć ich mama przekonywała, że ma ciężki okres w pracy i stara się rozwijać biznes, wszyscy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że w sklepie rzadko się pojawiała. Nie miała pojęcia, jak on funkcjonuje, a nawet asortymentem i zamówieniami towaru zajmowała się zatrudniona pracownica. Co w tym czasie robiła Justyna? Gdzie spędzała czas? To miało być jej słodką tajemnicą. Dzieci, szczególnie starsza córka, odczuwała nieobecność matki. Tęskniła także za tatą, który jednak zawsze znalazł czas na przeczytanie bajki albo wyjście do kina. Któregoś dnia powiedziała, że kocha go bardziej od mamy, bo mamy ciągle nie ma w domu. Choć mężczyzna szybko zmienił temat, to słowa córki krążyły po jego głowie. Faktycznie dzieci często były u dziadków, a Justyna rzadko kiedy odbierała telefon komórkowy. Na dodatek w okolicy krążyły plotki, że gdy maluchy są w przedszkolu, pod dom przyjeżdża jakiś małolat. Pierwsza plotka o romansie Justyny wyszła na jaw przy okazji wyjścia na piwo. Heniek zaprosił kilku kolegów, co było niejako jego tradycją, i właśnie wtedy jeden z nich wspomniał o tym, co usłyszał. Tego dnia mąż wrócił do domu i zapytał wprost, czy Justyna ma kochanka. Zaskoczona zaprzeczała zarzutom, ale jej przestraszone oczy ewidentnie coś ukrywały. Heniek nie wrócił już do tematu, ale czuł, że coś jest na rzeczy. Kilka dni później poinformował żonę, że musi wyjechać na kilka dni w interesach. Spotkanie biznesowe miało odbyć się w weekend, więc obiecał, że po powrocie wynagrodzi rodzinie nieobecność. Justyna wydawała się niewzruszona, choć jej ciało aż drżało z zadowolenia. Następnego dnia Heniek wyjechał, ale bynajmniej nie na delegację. Na jedną noc zatrzymał się u przyjaciela, aby kolejnego, bez zapowiedzi, wrócić do domu. Tej nocy nie mógł zasnąć. Obawiał się, że plotki okażą się prawdą, a wtedy jego poukładane życie legnie w gruzach.
Następnego dnia około godziny czternastej podjechał pod swój dom. Wszedł do środka i zastał Justynę, która właśnie kończyła robić makijaż. Przy drzwiach wejściowych stała zapakowana walizka, a dzieci nie było w domu. Na widok męża zamarła z przerażenia. Zaczęła pytać, co się stało, że tak szybko wrócił, a za chwilę tłumaczyła, że zawiozła dzieci do rodziców, bo chciała spędzić weekend sama. Spakowaną walizkę starała się ukryć, ale Heniek już zdążył ją zauważyć. Początkowo mówiła coś o tym, że zamierza oddać nieużywane ubrania i dlatego je zapakowała do torby podróżnej, ale finalnie zatrzymała się na wersji o samotnym wyjeździe nad morze. Gdy wypowiadała te słowa, na jej telefon komórkowy przyszła wiadomość. Nie odczytała jej od razu. Wzięła telefon do ręki i zamknęła się w łazience. Wyszła dopiero po kilku minutach. Heniek miał już pewność, że żona go zdradza. Nie wiedział z kim, jednak liczył się fakt, a nie personalia. Tego dnia Justyna nigdzie nie pojechała. W dodatku Heniek zapowiedział, że jest już bardzo zmęczony wyjazdami i przez najbliższy rok na pewno nie zamierza się nigdzie ruszać z domu. Od tej pory Justyna była pod stałą kontrolą. Rzadko udawało jej się wymknąć z domu, żeby spotkać się ze swoim kochankiem. Jednak gdy tylko nadarzyła się okazja, jechała do jego mieszkania na krótkie spotkania, po czym wracała do domu. Ale Tomasz G. nie potrafił pogodzić się z sytuacją. Zakochał się w starszej od siebie kobiecie i chciał mieć ją tylko dla siebie. Coraz częściej zaczął wspominać o tym, żeby wzięła rozwód i związała się właśnie z nim, ale Justyna jakby nie słuchała jego próśb. Poznali się w salonie masażu. Trzydziestojednoletni Tomasz G. był bardzo przystojny i świetnie zbudowany. Wiele kobiet umawiało się do niego na zabiegi. Miał powodzenie i zapewne niejedna klientka fantazjowała o nim wieczorami. Ale od kiedy w salonie pojawiła się Justyna, stracił dla niej głowę. Szybko nawiązał się między nimi romans, a trzydziestosiedmiolatka czuła się wspaniale, gdy młodszy przystojniak dotykał jej ciała. Do momentu, gdy Henryk zaczął coś podejrzewać, spotykali się prawie codziennie, ale od chwili, gdy oznajmił, że nie ruszy się z domu, kontakt kochanków ograniczył się do kilku spotkań w miesiącu.
Tomasz prosił i błagał, żeby Justyna się rozwiodła, ale ona nawet nie chciała tego brać pod uwagę. Z jednej strony miała idealnego kochanka, który był dla niej spełnieniem seksualnych fantazji, a z drugiej miała męża, który sponsorował jej ekskluzywne życie. Tomasz, pomimo że był jej fizycznym ideałem, to nie był w stanie zapewnić jej życia na poziomie, jakiego oczekiwała. To właśnie wtedy kochanek powiedział, że powinna wybrać jednego z nich. Przez kolejne tygodnie Justyna nie odezwała się do trzydziestojednolatka. Czuła jednak, że wojnę nerwów z łatwością wygra i wcale się nie pomyliła. Pewnego dnia kochanek napisał, że tęskni i kocha. Tak naprawdę nie mógł wybrać lepszego momentu na takie wyznanie, bo Heniek w tym czasie zaczął przygotowywać się do podziału wspólnego majątku oraz rozwodu. Justyna zdawała sobie sprawę z tego, że gdy sąd przyzna jej alimenty na dzieci i część majątku, który podlegał podziałowi, będzie musiała żyć skromnie. Może kupi jakieś niewielkie mieszkanie, w którym zamieszka z dziećmi, ale nie o tym w życiu marzyła. Dlatego w wiadomości zwrotnej do kochanka napisała, że muszą się spotkać. Po tak długim czasie kochankowie nie mogli się sobą nacieszyć. Gdy już skończyli okazywanie sobie czułości, Justyna wypaliła, że jeżeli chcą być razem, to Heniek musi zniknąć. Tomasz początkowo nie zrozumiał, co kobieta miała na myśli. Zapytał, jak to ma zniknąć. Jednak Justyna rozwiała jego wszelkie wątpliwości. Powiedziała wprost, że muszą go zamordować, żeby cały majątek stał się wyłącznie jej własnością. Tylko w taki sposób mogą być razem. Tomasz, który był uzależniony emocjonalnie od swojej kochanki, zgodził się na udział w tej zbrodniczej intrydze. Okazja nadarzyła się kilkanaście dni później, gdy Henryk poszedł na spotkanie z kolegami. Justyna wiedziała, że na pewno wypije trochę alkoholu, więc to był najlepszy moment do realizacji planu. Wysłała Tomkowi wiadomości S M S, że ma być gotowy i odezwie się, gdy Henryk wróci do domu. Później wymienili jeszcze kilka wiadomości, w których mężczyzna wspominał o swoich obawach. Jednak Justyna wyjaśniała mu, że albo zrobi co trzeba, albo muszą się rozstać.
Około godziny drugiej nad ranem Heniek wrócił do domu i położył się w pokoju dla gości. W międzyczasie obudziła się jego starsza córka, która idąc do toalety zajrzała do pokoju, w którym spał jej tata, po czym wróciła do siebie na piętro. Justyna poczekała do godziny czwartej i wtedy napisała do kochanka, że może przyjechać. Kilka minut później Tomasz był już w ich domu. Kobieta wskazała pokój, w którym spał Heniek. Trzydziestojednolatek wszedł do tego pomieszczenia i stanął przy łóżku. Za jego plecami stała Justyna. Podniósł kij bejsbolowy, który przyniósł ze sobą i uderzył nim w głowę śpiącego czterdziestopięciolatka. Po chwili zadał kolejnych kilka uderzeń, po których ściana za łóżkiem zmieniła kolor na czerwony. Gdy ciało przeszły pośmiertne drgawki, oboje zawinęli zwłoki w prześcieradło i zanieśli do garażu. Tam zapakowali je do samochodu i odjechali w ustalone wcześniej miejsce. Jak się okazało, Justyna miała wszystko zaplanowane w szczegółach. Była pewna, że dokonuje zbrodni doskonałej i już niebawem zostanie bogatą wdową. Wspólnie z kochankiem pojechała dziesięć kilometrów poza miasto i tam w rowie porzucili ciało. To była pierwsza, ale jakże poważna improwizacja. W swoim idealnym planie miała zamiar porzucić zwłoki w jeziorze w lesie, ale nie wzięła pod uwagę tego, że jej samochód nie zdoła przebić się przez błotnistą drogę w lesie. Dlatego dojechali do bezpiecznego miejsca i pozbyli się ciała w rowie. Zamaskowali je krzakami i wrócili do jej domu, aby zatrzeć ślady. Poduszkę i kij bejsbolowy Justyna spaliła w kominku. Poplamioną ścianę umyła wodą, ale dla pewności przestawiła łóżko w inne miejsce, a w jego przesunęła szafę. Tego dnia i kolejnego nie skontaktowała się już z Tomaszem. W niedzielę rano dzieci zaczęły dopytywać, gdzie jest tata, ale w odpowiedzi usłyszały, że musiał pilnie wyjechać do pracy. Dla małych dzieci takie tłumaczenie było wystarczające, ale dla rodziców Henka i Justyny już nie. Kobieta pytana o nieobecność męża wyjaśniła, że w nocy wstał i pojechał na jakieś spotkanie. Wspominał, że to bardzo ważne i wróci do domu, gdy wszystko pozałatwia. Rodzina wyraziła zdumienie, dlaczego jeszcze nie powiadomiła policji o zaginięciu, skoro mężczyzna nie wrócił do domu, a jego telefon był nieaktywny. Jednak Justyna broniła się tym, że Heniek przecież często wyjeżdża w interesach.
Pod presją bliskich zgłosiła sprawę na komendzie. Opowiedziała dokładnie taką samą wersję jak tą, którą przedstawiła rodzinie. Ale doświadczeni funkcjonariusze przeczuwali, że za tą historią kryje się coś jeszcze. Czynności w tej sprawie od chwili zgłoszenia trwały około czterdziestu godzin. Po tym czasie Tomasz i Justyna zostali aresztowani i oskarżeni o dokonanie morderstwa. W miejscu, w którym porzucili zwłoki, trwały prace melioracyjne, o czym nie wiedzieli. Pracownicy ujawnili ciało, a lekarz potwierdził, że do zgonu doszło w wyniku obrażeń głowy. Późniejsza sekcja pozwoliła ustalić, że sprawca zadał pięć ciosów, powodując rozległe uszkodzenia czaszki. Śledczy przeanalizowali bilingi telefonów ofiary i zgłaszającej. Na tej podstawie ustalono, że w dniu zaginięcia wielokrotnie kontaktowała się z Tomaszem G. Kolejne ustalenia potwierdziły, że Tomasz G. był tej nocy w okolicy domu ofiary, a później wraz z Justyną Z. znajdował się w okolicy, w której ujawniono zwłoki. Z treści es em esów, jakie między sobą wymieniali, wyłaniał się obraz zaplanowanej wcześniej zbrodni. Podczas składania zawiadomienia o zaginięciu Justyna powiedziała policji, że jej mąż wstał w nocy, ubrał się w czarne spodnie od garnituru, niebieską koszulę i sweter. Zapewne wtedy zakładała, że ciała nigdy nie uda się odnaleźć, bo gdyby było inaczej, na pewno zadbałaby o to, żeby ubrać ofiarę w takie właśnie ubrania. To było ewidentne kłamstwo, bo mężczyzna miał na sobie tylko spodenki oraz koszulkę do spania. Śledczy nie mieli wątpliwości, że przecież tak ubrany nie pojechałby na spotkanie. Pomijając już fakt, że chwilę wcześniej był na zakrapianej imprezie, z której wrócił taksówką, raczej też mało prawdopodobnym było to, że za chwilę wsiadłby w samochód i pojechał na spotkanie biznesowe. Justyna nie potrafiła wyjaśnić tych ustaleń, tak samo jak nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego jej telefon oraz telefon należący do kochanka logował się w tych samych miejscach. W zestawieniu z innymi dowodami, jak chociażby odlew dwóch odcisków butów, w tym jednego z obcasami, które ujawniono na miejscu odnalezienia ciała, oraz śladów krwi zabezpieczonych na ścianie za szafą, nie pozwalały na przyjęcie innej wersji wydarzeń, jak ta mówiąca o morderstwie zaplanowanym przez parę kochanków.
Podczas śledztwa Justyna starała się zrzucić winę na kochanka. Sugerowała, że to on przyjechał do ich domu i podczas awantury uderzył czterdziestopięciolatka w głowę. Po wszystkim przestraszyła się i pomogła mu w pozbyciu się ciała. Zapewne była przekonana, że zakochany w niej po uszy trzydziestojednolatek z miłości weźmie winę na siebie. Jednak Tomasz zaprzeczał słowom kochanki. Twierdził, że zabił, bo nalegała na to ona. Chciał z nią być, a jedyną drogą do tego było pozbycie się Henryka. Podczas procesu sądowego w Olsztynie przedstawiono pokaźny materiał dowodowy, który jasno wskazywał na to, że to Justyna była motorem napędowym tego przestępstwa. To ona poganiała i mobilizowała Tomasza, gdy ten miał wątpliwości. Stosowała również szantaż emocjonalny i manipulowała nim, wiedząc, że w ten sposób zdoła na niego wpłynąć. Ostatecznie sąd uznał, że oboje powinni odpowiedzieć za morderstwo. Pomimo tego, że Justyna nie brała bezpośredniego udziału w zbrodni, to była jej inicjatorką. Dlatego decyzją sądu oboje zostali skazani na karę po dwadzieścia pięć lat pobytu w zakładzie karnym. Oboje odsiedzieli już po osiem lat z zasądzonego wyroku. Dzieci Justyny i Henryka trafiły pod opiekę dziadków. Tak kończy się dzisiejszy podcast. Niestety po raz kolejny chciwość wzięła górę nad rozsądkiem, a finalnie ucierpiały dzieci, które straciły oboje rodziców. Jak zawsze czekam na wasze komentarze, a kolejny odcinek już w najbliższy czwartek o godzinie dwudziestej na kanale Kryminalnym. Do usłyszenia.